Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami tutaj jeszcze z poranną kawką, chociaż powiem Wam, że to już jest moja chyba trzecia dolewka, więc już mi ta kawa tak nie wchodzi. Mamy dzisiaj taki dosyć, powiedziałabym, chłodny dzień, jak, jak na lato. Tym bardziej, że noc to taka, powiem Wam szczerze, że lekko chłodna była i nawet zamykałam okno. A wczoraj, a tu sobie postawię na chwilkę tą kawkę <clears throat> i na chwilkę sobie tak tylko siądę. No powiem Wam, że wczoraj farbowałam włosy na noc. Jak nigdy, bo już po prostu nie mogłam patrzeć na ten odrost, a wiem, że mi no tak do kilku dni dobrych schodzi ta farba ze skóry głowy, więc wczoraj sobie na noc zafarbowałam, żeby mieć już takie, wiecie, ładne te włosy, a szczerze to jak ja mam odrost siwy, to ja naprawdę <clears throat> źle się czuję. No i, i tak, idę zrobić, słuchajcie, śniadanko yy, i zamarynować kurczaka na obiad i chyba postawię sobie taki chlebek pizza <clears throat> i może nawet Wam go pokażę. Um, I może nawet właśnie Wam go pokażę, jak ja go robię, bo e, słuchajcie, jak jest takie ciepło, to powiem Wam szczerze, że mi się tak za bardzo nie chce jeść, bardziej to jest takie gdzieś tam podjadanie w ciągu dnia i ja ogólnie takie mm, jakieś zapiekanki, takie chlebki właśnie smakowe bardzo lubię, dlatego tak sobie ostatnio pomyślałam, że sobie zrobię. No i słuchajcie, zarzuciłam w ogóle bluzę i ten secik z Ocean, bo kurczę paka, no tak lek- lekko chłodno jest. I korzystając jeszcze tutaj z okazji, bo robiłam na Instagramie już kilka relacji, to jeszcze, bo tutaj nie dawałam e, znać, ale słuchajcie, w Oceans Apart akurat em, trwają takie letnie wyprzedaże e, i możecie upolować bardzo fajne ciuszki nawet do minus sześćdziesiąt procent. I, e, nie no, po prostu tak mnie, nie chce mi przejść gdzieś ten kaszel, powiem Wam. E, I jeżeli e, pod tym linkiem, który znajdzie, nie mogę się wysłowić tak z rana, pod tym linkiem, który znajdziecie na dole, macie już przecenione produkty, takie już totalnie na wyprzedaży, a jak jeszcze wpiszecie sobie mój kod siarka, siarka sześćdziesiąt, to dodatkowo Wam się jeszcze obniżą właśnie To dodatkowo Wam się jeszcze obniżą te produkty z wyprzedaży. Chyba że ogólnie ten kod działa, powiem Wam, działa na, na wszystko, więc nawet jak są jakieś nowości, to macie te um, kilkadziesiąt procent taniej, to możecie sobie e, skorzystać. Minus czterdzieści wtedy jest z moim kodem. E, no, także daję znać, linka Wam zostawię, a ta bluza, słuchajcie, to jest, e, ona ma przepiękny taki pastelowy kolor. Tutaj mamy wyszywane te logo Oceans Apart, a pod spodem mam ten secik. To jest ten secik e, prążkowany, jeden z najlepszych, jeden z najwygodniejszych e, i wiem, że Wy też zamawiacie te prążkowane sety, także serdecznie Wam polecam je. Ja idę teraz do domku, e, zamarynuję sobie tego kurczaka, mm, zrobię sobie chyba ten chlebek, a dzisiaj raczej prać nie będę, bo wczoraj już, słuchajcie, poprałam, wszystko mi pięknie, ładnie wyschło, a dzisiaj ta pogoda to jest, widzę, że taka też na dwa razy, więc ja podejrzewam, że pewnie ani by to nie schło, tylko to by się tak po prostu kisiło. Dobra dziewczyny, ja się zabieram za robienie tego takiego jakby chlebka. E, będę potrzebowała dwa spody do pizzy. Aha, widzę, że one to są... Kurde, te... Aha, okej. Ten jest prostokątny, a ten okrągły. Dobra, będę musiała sobie po prostu jakoś poradzić. Także rozprowadzamy em, spody. Ogórek konserwowy, parówka, ketchup pomieszany z musztardą, prażona cebulka i ser żółty. I teraz rozprowadzamy na cieście po kolei wszystko, zwijamy i tutaj będę wkładać sobie do brytwanki i będziemy e, robić taką pyszną przekąskę. Nie wiem, czemu nie popatrzyłam, że są dwa zupełnie różne spody. Słuchajcie, tak to ma wyglądać głównie, myślę, jak pizza. Układamy sobie wszystko, zaraz jeszcze położę ser. Nie mam tartego, więc będę po prostu sobie takie rozkładać. Tutaj jeszcze idzie na to cebulka prażona, niestety, ale zepsuł mi się statyw, więc nie mam jak tego ładnie pokazać. No, ale na tej zasadzie. I później chlebek, e, to ciasto zwijamy po prostu w taką, taki rulonik i u, rulonik, taką harmonijkę bardziej i wkładamy do brytwanki. I to jest przepyszne. I tak wygląda mój, powiedzmy, chlebek włożony właśnie tutaj do foremki. Słuchajcie, na dwa ciasta, dwa ciasta te do pizzy, to ta foremka jest taka troszeczkę za mała, więc ja to tak ścisnęłam, więc tak do dwudziestu pięciu minut teraz będę to piekła. Słuchajcie, to będzie naprawdę przepysznie wyglądało. Bardzo łatwo się go obrywa, więc wkładam do piekarnika. A tu mi się marynuje, <clears throat> marynuje mi się tu kurczak.
Ach, pychota. No i patrzcie na to smacznego. Mm. Pychota. Chrupiący. Pyszny. No i słuchajcie, do tego możecie wrzucać na dobrą sprawę, co chcecie. Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, w czwartek witam się z Wami przy porannej kawce z moim pięknym nowym kubeczkiem, w mojej pięknej nowej piżamce z wyprzedaży z Sinsay. Powiem Wam, że dużo lepsze ceny na wyprzedaży Sinsay są w sklepie stacjonarnym. Tak, bo ta, tą akurat zamawiałam przez internet, przez internet online. Natomiast jak byliśmy ostatnio, byłam z dziewczynami, chyba to był wtorek czy poniedziałek, i by, w poniedziałek. I byłam z nimi właśnie stacjonarnie w Sinsay, bo Lenka jeszcze coś tam chciała sobie do tej Bułgarii kupić. No to powiem Wam, że te ceny naprawdę mega atrakcyjne i kupiłam sobie jeszcze takie spinki za dyszkę. One akurat nie były, oj, <clears throat> one akurat nie były na wyprzedaży. Tutaj jeszcze były różowe i niebieskie, podwójne, ale Lenka sobie je wybrała. Kupiłam sobie takie kolczyki koła. Ja bardzo lubię kolczyki koła, a te tutaj właśnie, to ja może je wywalę, bo wiszą na żarówkach od toaletki. One są już takie styrane. Także coś takiego. I tutaj są takie małe kropeczki. I słuchajcie, kupiłam sobie okularki. I wiecie, co Wam powiem? Ostatnio zepsuły mi się w przeciągu dosłownie kilku dni dwie pary okularów. Te okulary czarne, takie te plastikowe, które zawsze nosiłam, zepsuły mi się, a one są po prostu rewelacyjne, były w każdym razie. A drugie zepsuły mi się te okulary, które ostatnio pokazywałam na rolce na Instagramie z tą czarną sukienką, te takie, wiecie, Gucci Srucci. Oczywiście kupione na AliExpress, pękły mi po prostu, więc je wyrzuciłam i zamówiłam sobie już nowe na AliExpress, ale w Sinsay z racji takiej, że ja jak jest słońce i jak jadę samochodem, ja muszę mieć okulary przeciwsłoneczne. Zresztą w ogóle <clears throat> to już nawet nie chodzi o to, żebym jak tylko jadę samochodem, tylko po prostu ja jestem ślepa bez okularów przeciwsłonecznych, więc wzięłam sobie, słuchajcie, takie w Sinsay akurat te, bo naprawdę nie było żadnych takich, wszystkie okulary, mam wrażenie, że są takie malutkie, takie wąskie, a do mojej tej takiej troszkę bardziej kwadratowej twarzy, no to niestety, ale nie pasują. No i zmierzyłam sobie te i mój Staszek, bo akurat razem wtedy byliśmy, mówił, że bardzo fajnie mi w nich jest, także o, takie okularki sobie wzięłam, lustrzane, naprawdę cudownie odbijają tutaj odcień taki rose gold, takie różowe złoto i wzięłam sobie um, łańcuszek, bo chciałam do tych okularków właśnie łańcuszek, tak wiecie, że nosimy to w tyle, a nie w przodzie i tutaj nam dynda. O, tak, coś takiego. Fajne są. E, łańcuszek jest złoty i do, i te Ten łańcuszek był z tymi okularkami w Sinsay. One są i w takim posrebrzanym, i pozłacanym kolorze, no ale one już nie wyglądają tak ładnie chyba yy, jak te. Ja ogólnie wolę okulary, które są tu, które są tutaj bardziej zabudowane, czyli tutaj też jest po prostu plastik najnormalniej w świecie. No ale dobra, na razie mam takie. Te mi się, powiem Wam szczerze, że podobają, ale dzisiaj, dzisiaj akurat w ogóle nie ma słońca, bo burza przeszła tak z rana, taka konkretna. Jest szaro, buro, ponuro i zimno, także okularki na razie tutaj e, będą sobie siedziały na toaletce i czekały, aż słoneczko wyjdzie. Przyszedł mi mój nowy komplecik Aurelia z Ocean, który sobie zamówiłam. Słuchajcie, skorzystałam z mojego kodu i sobie go zamówiłam. To jest po prostu, dziewczyny, cudowny materiał. Ja Wam powiem, że mogłoby się wydawać, zresztą ja to powtarzałam już nieraz, że mogłoby się wydawać, że na, na lato taki właśnie trochę sweterkowy materiał, że będzie za ciepły, ale powiem Wam, że to jest tak cieniutkie, to jest tak rewelacyjnie e, zrobione i ten materiał jest naprawdę super, super gatunku i super jakości, że on się po prostu nie grzeje. Także wzięłam sobie ten top i tak samo te spodnie Aurelia w rozmiarze M i góra i dół w odcieniu beżowym, ale dzisiaj tego chyba nie założę, bo, no bo chyba, chyba sobie założę coś zupełnie innego, bo mówię Wam, chłodno jest dzisiaj. <clears throat> I co jeszcze sobie zamówiłam? Chyba raczej nic. Aha, no i tą piżamkę, no i teraz się ogarniam szybko, bo słuchajcie, jadę dzisiaj, muszę przede wszystkim jechać do Tarnowa, pozałatwiać trochę rzeczy, skoczyć do apteki, do kantoru, powymieniać złotówki na lewy bułgarskie i na euro, na euro. E, także troszeczkę takiego z jednego końca Tarnowa na drugi koniec. Jadę jeszcze dzisiaj do Amandy. E, dostrzykniemy tutaj, żeby pięknie było ładnie. No to jest uzależniające. To jest uzależniające. Nie powiem, że nie i nie będę kłamać, bo e, bardzo mi się podoba, jak nie mam tutaj tych zmarszczek. E, a jak już zaczynają puszczać tak jak teraz, no to mogłoby się komuś wydawać. Ja okej, rozumiem, że powiecie, a przesadzasz, przesadzasz, ale człowiek, wiecie co, przyzwyczaja się przede wszystkim do wygody, do komfortu i do tego, że się jakoś um, dobrze wygląda. Jak się już coś zaczyna zmieniać, to, to wiecie, jak to jest. Dobrze, zrobię sobie makijaż, będę pić moją kawusię w takim pięknym, e, eleganckim kubeczku. Kupiłam go wczoraj w Delikatesach Centrum. Tam mają, e, w Delikatesach Centrum e, jest zazwyczaj to szkło Gala. On się nazywa Gala, Gaja, jakoś tak, no, po takich niedrogich cenach. Ja ogólnie to maniaczka kubków, więc... I dziewczyny, dzisiaj przyjdzie mi torebka. Jezu, polowałam na tą torebkę już długi czas.
A może ja ją Wam, ja o tej torebce opowiem, jak ją odbiorę i ją Wam pokażę. Bo akurat jeszcze są wyprzedaże u Oli, także jak odbiorę torebkę, to Wam o niej opowiem, pokażę i wtedy wszystko zobaczycie. A tymczasem uciekam ogarniać się, bo już jest która godzina. Odezwę się później. No dobra, ja się już e, zbieram do miasta. Dzisiaj moja stylówka taka, powiem Wam, że bardzo na luzie, czyli ta koszulka, którą Wam ostatnio pokazywałam, dżinsy stare jak świat z dziurami i najwygodniejsze klapki, jakie mogą być. No muszę Wam powiedzieć, że gwarantuję i ręczę za wygodę tych klapeczek. Je dostaniecie, tak jak mówię, w Stili. A do tego zarzuciłam sobie jeszcze torebkę, bo dzisiaj troszkę mnie takiego ganiania też lata. No biorę te okularki i lecimy, bo już jest późno, a dzisiaj pachnę, słuchajcie. A jeżeli chodzi o zapach, to dzisiaj Made in Lab i jest to numerek dwadzieścia jeden, odpowiednik, inspiracja w zasadzie Dolce Gabbana Light Blue. Ja kocham ten zapach, także e, lecimy. No dobrze, słuchajcie, wracam już do domku. Byłam u Amandy, ale jeszcze musimy poczekać, bo ostatnio botoks mi dała troszkę tak głębiej i czoło mi jeszcze trzyma, nad tymi brwiami jeszcze nie, więc dopiero po wakacjach sobie zrobimy, już tak ładnie uniesiemy brewki. Także no, widzicie, to są dziewczyny, które przede wszystkim to, co mi się ogromnie u dziewczyn, u Amandy i Wioli podoba, to to, poczekajcie, ja może stąd wyjadę, bo tak to jest. Dobra, muszę wam powiedzieć, że wyjechać z miasta to jest masakra, bo są wszędzie korki. Ale wracając do Amandy i do Wioli, musiałam sobie spiąć te włosy. Wracając do dziewczyn, muszę wam powiedzieć, że bardzo cenię w nich to, że one nie chcą tak na siłę robić hajs, hajs, hajs. Bo na dobrą sprawę, gdyby Amanda była właśnie taka, że wiecie, ogólnie gdyby one były takie na kasę, kasę, to ona by mi dzisiaj dostrzykła i może by mi krzywdę jej zrobiła, ale by dostrzykła, byleby zarobić. A mówi, a tu mi właśnie mówi, żebyśmy poczekały, bo jeszcze ładnie trzyma, także nie ma sensu właśnie yy, Teraz właśnie w tym momencie dostrzykiwać. I tak samo jest właśnie <clears throat> z Wiolką. Tak samo jest dokładnie właśnie z Wiolą, że ona mi takimi maleńkimi porcjami, tak, że tak powiem, dozuje ten kwas hialuronowy w usta, delikatnie, delikatnie. Ostatnio też była moja klientka Kasia, kolejna zresztą już u Wioli i naprawdę jesteśmy wszystkie zadowolone. Także ja się bardzo cieszę. No, także ja się bardzo cieszę, że dziewczyny nie są takie, że będą na siłę e, ostrzykiwać, wstrzykiwać, byleby zarobić. Także muszę Wam powiedzieć, że jak się zastanawiałyście właśnie nad jakimś delikatnym e, zniwelowaniem zmarszczek, czy właśnie modelowaniem ust, to no polecam dziewczyny. Także jadę teraz do domu, ale słuchajcie, ja się obkupiłam dzisiaj na ciuchach, bo ja byłam na ciuchach po drodze, bo jak wymieniałam te pieniądze, to naprzeciwko był lumpeks i, i co prawda dobra sobie nic nie kupiłam, ale kupiłam spodnie Adidasa mojemu Staszkowi i fajne ciuszki dla Antosi, bo Lenie ostatnio kupowałam, a w Pepco to byłam jeszcze tylko i kupiłam właśnie taką <clears throat> typowo bieliznę na wyjazd dla dziewczynek. Jezus, jak to się rusza, strasznie. Te drogi nasze to są po prostu porażka. No, także mm, zakupy poczynione. Teraz jadę do domku. Widziałam, że w paczkomacie jest ta torebka Lavergo, także jak dojadę do domu, to będę kończyła tego vloga. E, pokażę Wam właśnie, co kupiłam i pokażę Wam e, tą torebkę, bo się nie mogę doczekać. No i w sumie to tyle na razie. Dajcie znać, co myślicie o tych okularach, o takich sznureczkach przy okularach. Jak Wam się to widzi? Bo ja to tak na razie tak jeszcze... Hmm. No jest spoko, ale nie musi być. Dajcie znać. No dobrze, ja jestem już w domu, przyjechałam do domu. Słuchajcie, otworzyłam sobie tą torebkę, bo przecież nie byłabym sobą, gdybym zanim, zanim po prostu nie nagrała, nie zerknęła sobie sama na tą torebkę. Także moje takie pierwsze wrażenie to jest takie, no jest fajnie, jest fajnie. Była, bałam się, nie powiem, bałam się, że te łańcuszki w tej torebce to będą takie, wiecie, lekkie, jakieś tanie, ale naprawdę torebka mi się bardzo podoba. E, także już Wam odwracam kamerkę i pokazuję, jak torebka wygląda. Ja już sobie postawiłam, słuchajcie, to pranie, postawiłam te ciuchy, które kupiłam e, i teraz już tylko taki relaksik w domu, także jak teraz jeszcze Wam pokażę tą torebkę, to będę kończyła tego vloga, żeby też móc go nagrać, a jutro, jutro planuję, słuchajcie, nagrać przede wszystkim jedną rolkę chcę nagrać i e, rolkę ze, dla Noble Health i drugi filmik z Liren. Może pójdziemy na ogród i pokażę Wam torebeczkę, która będzie dzisiaj mi super pasować do tych klapeczków ze Stili.
No dobra, to zrobimy ten unboxing tutaj e, na huśtawce, bo w sumie to nie wiem, gdzie za bardzo Wam to pokazać, ale myślę, że tutaj będzie ok. Bardzo ogromny, duży plus za taki najzwyklejszy, ale jest woreczek przeciwkurzowy, więc tutaj tą torebkę możemy chować. I już Wam pokazuję właśnie, jak wygląda torebka. Słuchajcie, torebka jest, e, była dostępna w dwóch motywach skóry, e, skórki, to jest oczywiście w eko. No i ja wybrałam sobie tą taką a la kroko. Powiem Wam, że bardzo podobają mi się detale. Przede wszystkim mamy tutaj przepiękne logo Lavergo i dodatkowo również tutaj właśnie na, na tych mm, zameczkach również literkę L. I właśnie tego się bałam, że to tutaj tak samo jak i, o, widzicie? <clears throat> Tak samo jak i te łańcuszki tutaj, że one będą takie cieniutkie, prawie że plastikowe, a powiem Wam, że to jest naprawdę fajny, fajnej jakości łańcuszek. No i oczywiście tutaj mamy możliwość, słuchajcie, dopięcia paska i tutaj mamy pasek drugi. I tutaj mamy dopinany właśnie drugi pasek. Z jednej strony jest motyw tej takiej eko skórki, a z drugiej strony mamy, słuchajcie, czarny taki, o, który fajnie będzie się nam e, trzymał na rękach, nie? Tutaj tak patrzę, czy to można, tak, to można troszeczkę skrócić. O, widzicie, ten pasek tutaj. Bardzo mi się ta torebka podoba. Powiem Wam, że ja obserwuję Olę od jakiegoś czasu. Ja właśnie u niej na Instagramie widziałam tą torebkę. Ja bardzo lubię takie nieduże torebki. Myślę, że ona i mam nadzieję, że ona mi dosyć długo posłuży, także no, ja jestem bardzo zadowolona i z tego, co widziałam, dziewczyny, to jeszcze trwa u Oli na sklepie Lavergo minus pięćdziesiąt procent na czyszczenie magazynów, także możecie sobie zerknąć. Mi się to naprawdę bardzo podoba. Myślę, że torebka naprawdę wygląda super. No i te detale tutaj w postaci właśnie tych e, literek, o, z jednej i z drugiej strony zasuwamy. Tutaj mamy jedną kieszonkę, tak, słuchajcie, jedna, nawet nie ma takiej e, przegródki, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Bardzo, bardzo, ale to bardzo jestem zadowolona. Więc słuchajcie, tak będziemy tym, tym akcentem będziemy kończyć dzisiejszego vloga. Ja sobie go zacznę montować. Teraz idę się relaksować na balkonik. Jeszcze zrobię relację na Instagramie z tą torebką, bo mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo podoba. No i to by było na tyle dzisiejszego mojego nagrywania. Makijaż taki delikatny sobie zrobiłam z podkładem z Elever. I powiem Wam szczerze, że mam ogromny dylemat, jaki podkład sobie zabrać na wakacje, ale wydaje mi się, że wezmę dwa. Wezmę Elever w odcieniu beige i wezmę sobie z Catrice chyba. Chyba tak. No, także jeszcze letnia kosmetyczka. No, wiecie co chciałabym? Naprawdę chciałabym jeszcze w tym tygodniu, tak do niedzieli, ponagrywać troszeczkę filmów, żebym miała na zapas. Idzie mi to dobrze, także ambitne plany są.
żeby nie zostawić Was bez filmów. Na ten czas to będziemy na wakacjach. Ale myślę, że takie luźne vlogi kilkunastominutowe na pewno będą się pojawiać, także ja uciekam. Podlinkuję Wam na dole, na dole tą torebeczkę, to możecie sobie zerknąć. Ja tymczasem uciekam. Pamiętajcie jeszcze, że na Stili do końca lipca działa mój kod rabatowy na minus dziesięć procent. Te klapki są wygodne. I słuchajcie, zerknijcie na Instagrama jeszcze, jak nie macie Instagrama, to załóżcie, ponieważ w weekend, sobota albo niedziela, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, e, ruszy konkurs ze Stili, w którym będą do wygrania dwie pary butów. Pokażę Wam jakie. Dobra, uciekam. Buziaczki.